Zajebisty skurwysyn.
Okej, wyszedłem z jakby wiesz, z safe house'a i już słyszę strzały. To chyba dobrze.
Rytmie cza. Mi szuka w rytmie cza, cza.
Jak ja nienawidzę tych house.
Ja potrzebuję, żeby zrobić electrical doodad.
Spróbuję go zabić z klamy, jak w Pulp Fiction. Szkoda, ale...
Żaba mnie... Ła! Żaba mnie walnęła, naprawdę. Jezu.
Tylko Bloodsucker mi tu wleciał, no
Siostra je... <laughs> Kiedy Michał walczy z mutantami, którzy chcą...
Jak chciałem zabić monolitowca, mi tu Bloodsucker na klatkę schodową.
Nie wiem. Ja po prostu się śmieję, że <laughs> ty walczysz, wiesz, z bloodsuckerami, tu, tego, tam, a ja walczę z żabami.
No leć! No wyjebie!
No czemu bijesz tego?
Ja tu mam stealth misję,
Czemu ona tego ptaka bije? Jezu, siostra. Czym ci ten ptak zawinił?
Wyobrażasz sobie? Skradam się, a ten co? Przylatuje i jeszcze mi zepsuł mi questa. No chciałem go z klamki zabić, a tak to musiałem strzelać i usłyszał strzały i słyszę jeszcze ich jest tu więcej, no jak na złość.
Chuj mi w dupę.
Snorku mnie wchodzisz po schodach?
No, starki to nie są głupie ogólnie.
No jeszcze jeden. Masz kurwa granat. O. Z klamki go rozwalę. Cyk. Łatwy. Co to było? Znaczy w sumie to było spoko nawet, bo to było nieprzewidywalne. Zabiję.
Zabijesz mnie.
O! Gdzieś tu biega. O, jest. No, i po robocie. Siota. To będzie czarował frajer. Dawaj mi z niego to. No i co? No i co to jesteś? <laughs> Jak to w ogóle wygląda? <laughs> Taki karzeł, jak Minimike, tylko taki dopakowany. Dawid, mam jakąś emisję albo Psystorma w trakcie questa. Potem Pump Station.
Yikes.
No.
Idź, może wiesz co, bo idź pozbieraj kwiatki. Naprawdę, to
Nie, jest okej. W sensie nazbierałem 16 Napier Fuel przez to. A mówię, te potwory nie są problemem.
Nie.
Tylko mnie kurwa straszą.
No. Tak, can you revive Glomer?
Kiedy to się skończy?
Obezcierz mi fiuta teraz, gościu.
Boże.
Ty, a wiesz, co możemy zrobić w ogóle? Bo jakoś nigdy nie robiliśmy. Kurwa, ściany.
No, może to się, no.
Pobawimy się w to, co ty na to?
Mhm.
Z tego co wiemy, to pływanie się nie opłaca. Za bardzo. Było coś fajnego na tym morzu w ogóle?
Nie.
Może sobie jest, bo jest, tak?
No są takie rzeczy, ale chyba nie do końca wiem, jak to się tak.
Zaraz mogę poczytać. Dobrze, że się zima kończy.
O! Jak zabijesz Glomera sam z siebie, to Krampus, to gra jakby rejestruje tak dużo tego karmy tej negatywnej, że Krampus się jakby natychmiastowo spełnił.
O. Ciekawe. W sumie. Bo to jest jeden z najbardziej tych przyjaznych mobów, nie? Wiem, co będę robił po tej nocy. Albo jak się zima skończy, to będę rozkopić tego. Nie lubię tej zimy.
Okay.
Ale po włączeniu edukacji w naszej placówce przynajmniej będziecie mieć fach w ręce i w nodze.
Glomer się sam respi następnej pełni, dobra, on wróci.
O cholera.
O!
Zajebiście. Kurwa. Nie.
Warto dalej grać?
Bardzo. Nie wybaczam sobie, jakby on zginął.
Lee też Bruce Lee, ale Łukasz Kruk Skaka teraz kadrę szkoli.
Ale tu jest wojna.
Może ta
Tu i ówdzie przyczepić się można.
każdej lejbiewki mogę prosić można.
Weź tu traf człowiek, jak się ekran trzęsie.
Lewą ręką nadaj
20 na Fuel.
Tą ręką nadaj śmiech. Ja się na takie wybieranie się umawiałem, żeby bronić stacji pomp w trakcie emisji.
O!
Aha, bo ty tam masz tego kolejnego, co się skurwysyn dzieje.
Właśnie nie, bo ja otwierałem prezencik.
A nie możesz iść do tego? Spać do tego?
Mogę, tylko właśnie chciałem się z nim dać. To mi chodzi, po to obniżyłem sanity.
Aha.
Jebańca.
Wiesz, co się teraz stało, Michał? W sensie, bo jest skończyło.
Co się stało, Dawid?
Ty też, Michał, możesz posłuchać historię o tym, jak mnie gościu chciał w chuja zrobić. To ten, bo...
A
<laughs> Nie da się chuja zrobić w konia.
on wtedy leży, a ja ściągam spodnie i nagle zaczął się dziwnie uśmiechać.
Nie, nie, nie. Nie, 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 bo strzelam sobie do gościa, bo się wystrzelałem z M4, więc zmieniłem na swojego boczniaka, strzelam do gościa, patrzę, leży, co nie? No i podchodzę do niego, sobie myślę, ciekawe, co miał przy sobie, co nie? A ten wstaje, wyrywa mi czwórkę z ręki i jeszcze z mojej czwórki mnie postrzelił.
Dobrze, że nie miałem amunicji.
Nie no, przeładowałem.
Kochana.
Dobrze. Jak on się nazywa? Nie jest napisane. To nie jest. Niech będzie Michaś. Dobrze, Michaś, pompuj. Tak. <laughs> Na zdrowie.
To by sobie zagrać. Mojang?
Co na górze? Wow.
Są na górze. Na górze.
Nie wierzę, on jest tak? Dobra. Stop.